No, jest stream. Pokaż jakość. Naprawiłem ci jakość na streamie właśnie.
Jest.
Wejdź do Minecrafta i powiedz, pokaż mi, jak ci działa Minecraft. Jak ci chodzi Minecraft, nie działa.
Znaczy, FPS-y na pewno nie są zachwycające, ale
Sobie, że
Ile ty masz FPS-ów?
jest na streamie, że jest to Minecrafcie, czy?
Już zobaczę, bo mi się ładuje ten. Naprawiłem ci jakość na streamie właśnie. No i pokazuj tam, pochodź sobie trochę, bo ja chcę to zobaczyć, czy ci się dupcy.
Mega opóźnienie jest.
Wiem, ale musi być opóźnienie.
Tylko tyle powiem.
Jak ci chodzi Minecraft, nie działa.
Czekaj, bo pewnie nie co robię na streamie.
Ile ty masz FPS-ów? Już zobaczę, bo mi się ładuje ten. No i pokazuj tam, pochodź sobie trochę, bo ja chcę to zobaczyć, czy ci się dupcy. Wiem, ale musi być opóźnienie.
I to
No musisz pochodzić, jeszcze jest opóźnienie. Tak więcej pochodzić, co nie? Nie, że sekundę sobie chodzisz.
Plan Turbo jest.
Musisz pochodzić, jeszcze jest opóźnienie. Tak więcej pochodzić, co nie? Nie, że sekundę sobie chodzisz.
I to jest w ogóle coś na tym streamie? Nie wiem.
U mnie nie chodzisz jeszcze, to jesteś w escape'ie jakby.
Ora, może stream się zjebał. Nie nagrywam na razie, dopóki nie będę miał komp. Bez sensu, jak ja mam 2 FPS-y.
To ile masz FPS-ów teraz?
Kiedy wyłączyłem 200.
U mnie nie chodzisz jeszcze.
Kiedy miałem streama 30.
Bez tym, ze streamem, aha.
Ja w ogóle dzisiaj zrobiłem 19.
Oj, jasne.
Na mapie. Jakąś. Mi się... Jakoś... Nie odkleiło się.
Czekaj, ty zamknąłeś swojego streama, ja mam u siebie odpalonego i nie wiem, jak to wygląda. Kurwa, co jest? Czemu? Aha.
Film.
Ale mi FPS-y na kark lecą.
A co nakopałeś na tym?
Na czym?
Nakopałeś na te fragmenty?
Nie, jeszcze nie.